Dzień dobry Państwu, witam na wykładzie z socjologii. Dzisiejszym tematem wykładu będą teorie rozwoju społecznego. Zacznijmy może od tego, czym one są. No, są to teorie z zakresu socjologii i antropologii, które mają na celu wyjaśnienie przebiegu przyczyn i procesów zachodzących w toku rozwoju społecznego. Tych teorii oczywiście jest całkiem sporo, bardzo różnych, zresztą często się wykluczających. Zaczniemy może od niespecjalnie przeze mnie lubianej teorii, aczkolwiek warto o niej powiedzieć, bo rzeczywiście no, jest ona cały czas gdzieś tam uważana za sensowną, niektórzy się nią cały czas posługują. Mam na myśli oczywiście teorię Marksa. Najpierw dwa słowa może na temat tego, co według Marksa jest osią rozwoju społecznego. Osią rozwoju społecznego jest oczywiście konflikt klasowy. Dwie sprawy, znaczy pierwsza taka, że po pierwsze musi istnieć coś takiego jak klasa społeczna, aby ta teoria mogła się rozwijać. Po drugie, musi istnieć no, konflikt pomiędzy przynajmniej dwoma klasami. Marks w ogóle zakładał, że konflikt klasowy czy walka klas, to różnie, różnie było przez niego nazywane, jest motorem napędowym historii albo kołem zamachowym historii. To jest różnie tłumaczone. Zacznijmy może od tego, jakie formacje społeczne, tak on to nazywał, jakie formacje społeczne Marks wyróżnił. Pierwszą formacją społeczną, ja je potem oczywiście omówię, pierwszą formacją społeczną, jaką wyróżnił, była wspólnota pierwotna, kolejną formacją była formacja niewolnicza, kolejną formacja feudalna, następną formacja kapitalistyczna i tą ostatnią, najważniejszą, nazwijmy to, tą, która no, miała być takim ukoronowaniem rozwoju społecznego, była formacja komunistyczna. Zacznijmy w takim razie od tej pierwszej, czyli od wspólnoty pierwotnej. Wspólnota pierwotna według Marksa była formacją, w której nie występowały klasy społeczne. To jest jakby pierwszy jakby problem, jeśli chodzi o marksizm czy o marksowską teorię rozwoju, dlatego że no skoro zakładamy, że konflikt klasowy jest potrzebny do tego, aby mógł nastąpić rozwój społeczny, a tego konfliktu nie ma, bo nie ma klas społecznych, no to skąd się bierze w takim razie rozwój społeczny? To jest jakby pierwszy problem, który się pojawia w przypadku Marksa.
No założenie było takie, że całkiem zresztą nie takie niebezsensowne, bo założenie było takie, że we wspólnocie pierwotnej w pewnym sensie mamy do czynienia z pewną zadaniowością, to znaczy nie mamy wyspecjalizowanych klas społecznych, a poszczególni uczestnicy czy członkowie wspólnoty pierwotnej zajmują się tym, co akurat jest niezbędne, czy tym, co akurat jest najważniejsze dla przetrwania tejże formacji, to znaczy tejże grupy społecznej, grupy, w której oni istnieją. Więc tutaj jakby mamy to nie jest jakby bez sensu, bo no, właściwie chyba każdy z nas tak naprawdę jest w stanie zająć się tym, czym musi, jeżeli nie będzie miał innego wyjścia. Natomiast no, nie zmienia to faktu, że przy założeniu Marksa, że mamy do czynienia z jakąś tam właśnie formacją społeczną, w której powinny istnieć klasy społeczne i powinny one być ze sobą w konflikcie, no to trochę ta narracja jakby się rwie. Nie wiemy, jak doszło do w tej sytuacji trudno jest odpowiedzieć na pytanie, jak doszło do tego, że doszliśmy do kolejnej formacji przez niego opisanej, czyli formacji niewolniczej. Tutaj też powiedzenie znaczy potraktowanie formacji niewolniczej jako takiej jakiejś jednolitej formacji, która trwała gdzieś setki, a może nawet tysiące lat, no tylko właściwie zaciemni nam obraz. To znaczy, prawda jest taka, że rola niewolników była bardzo różna w bardzo różnym czasie i bardzo różna w bardzo różnych systemach społecznych, w których przyszło im funkcjonować. Nie zawsze też było tak, że ten niewolnik był takim, nie wiem, człowiekiem wykluczonym, którego los zawsze był jak najgorszy. Nie mówię w tej chwili bynajmniej, że ich los był dobry, bo nie był najczęściej. Natomiast nie zmienia to faktu, że na przykład w starożytnej Grecji w niewolę popadali ludzie, no, często na przykład posiadający całkiem sporo talentów, czy to jacyś uczeni, czy to artyści. No i to nie było tak, że nie wiem, sprzedawano ich gdzieś na targu niewolników, a potem wysyłano, żeby pracowali w winnicach, tylko raczej kupowali ich na przykład bogaci ludzie po to, aby byli prywatnymi nauczycielami ich dzieci. No to nie mówię, że to było bardzo częste, nie mówię też, że zawsze tak było. Najczęściej niestety ten los niewolnika był nie najlepszy.
Natomiast zdarzały się i takie historie, jak właśnie z wykształconymi ludźmi, którzy popadali w niewolę. Co więcej, często można było popaść w niewolę nie tylko czyjąś, znaczy w sensie innego człowieka, ale często ci ludzie popadali w niewolę na przykład państw miast greckich. No i wtedy byli wykorzystywani jako jakieś tam siły porządkowe, powiedzmy rodzaj naszej współczesnej policji, które dbały o porządek w mieście. A los ich, nie mogli ci ludzie swojego losu odmienić, ponieważ byli jakby no, własnością miasta, czy własnością tego danego polis. Trochę gorzej, wszystko na to wskazuje, że nieco gorzej wyglądała sytuacja niewolników w Rzymie. Stąd między innymi powstania przeciwko Rzymowi, w tym najbardziej znane powstanie Spartakusa. Te powstania najczęściej kończyły się przegraną niewolników, co nie zmienia z kolei faktu, że w jakiś tam sposób, szczególnie to właśnie powstanie Spartakusa, lekko, lekko poprawiło ich los. Tak może to powiem. Następna formacja, o jakiej mówi, czy o jakiej pisze Marks, to jest formacja feudalna. Tutaj o ile w przypadku formacji niewolniczej te dwie antagonistyczne klasy społeczne to byli niewolnicy i ich właściciele, to w przypadku feudałów te dwie formacje, między którymi następował gwałtowny konflikt klasowy, to byli właśnie feudałowie, szlachta, nobile, rycerstwo, takich nas też można nazwać, i chłopi, kmiecie, no, jak wiemy, tak pewnie wtedy byśmy powiedziano bardziej kmiecie, dziś powiemy bardziej chłopi, albo no, rolnicy nie, ale no, chłopi, jako grupa społeczna. Jako ciekawostka, słowo kmieć istnieje do dzisiaj w języku bułgarskim, dokładnie jest wymawiane kmet i oznacza sołtysa, nie każdego chłopa, ale sołtysa. Wracając jakby do tematu, pomiędzy tymi dwoma grupami następował według Marksa konflikt klasowy. Na pewno do pewnego stopnia Marks miał rację, natomiast też to warto powiedzieć, znaczy trudno mówić o tym, żeby los chłopów był taki sam, nie wiem, we wczesnym średniowieczu, no i powiedzmy w wieku XVII czy XVIII. To się zmieniało, to się zdecydowanie zmieniało, dlatego że wszystko zależało po pierwsze od jakby na przykład stopnia rozwoju gospodarczego czy rozwoju ekonomicznego danych ziem. O ile często zdarzało się tak, że ktoś był zaliczany do szlachty, był uszlachtany przez księcia czy też króla, No to z drugiej strony oczywiście była to nobilitacja, z jednej strony była to nobilitacja, z drugiej strony wiązały się z tym określone powinności, no takie na przykład jak stawianie się na wezwanie pana, czyli księcia albo króla, wraz z giermkiem, koniem i uzbrojeniem. No de facto chodziło tutaj o miecz najczęściej po prostu do walki. Koń bojowy kosztował krocie, to było kilka wsi. Miecz no nie był aż tak drogi, ale też był bardzo drogi. Pełnej zbroi mało kto używał, ponieważ ona kosztowała no niebywałe zupełnie pieniądze. Myślę, że to była kwota bardzo luksusowego samochodu w dniu dzisiejszym. W związku z tym, zostając szlachcicem, dostając pewne ziemie, którymi taki szlachcic miał zarządzać, które dostawał właściwie na własność od księcia, no te ziemie musiały wypracować taki dochód, aby jego było stać właśnie przynajmniej na tego konia, giermka i miecz. I teraz no wyobraźmy sobie słabo zaludnioną Europę Środkową z ogromnymi połaciami lasu. Prawda jest taka, że człowiek, który zostawał w tym momencie nobilem, był zaliczany w poczet rycerstwa, raczej nie był w stanie z tego lasu kupić sobie konia, utrzymać giermka i kupić sobie miecza. Runo leśne na pewno nie pozwoliłoby mu na takie wydatki. W związku z tym trzeba było tam osadzić chłopów. Ponieważ no, tak jak mówię, tutaj te rejony, przynajmniej nasze, czyli Europy Środkowej, były bardzo słabo zaludnione, to trzeba było tych chłopów przekonać do tego, żeby osiedlili się właśnie na ziemi no, tego, a nie innego szlachcica, czyli tego, a nie innego feudała. Najczęściej wiązało się to ze zwolnieniami po prostu z powinności podatkowych. One czasami trwały nawet około 10 lat. Wyglądało to mniej więcej tak, że przez te 10 lat chłopi nie płacili żadnych zobowiązań pańszczyźnianych swojemu panu. Chodziło po prostu o to, aby oni jakby okrzepli na danym terenie, aby zapuścili korzenie, aby no sami również mieli z czego po prostu płacić te powinności feudalne. Wiadomo było, że jeżeli od początku będą nie wiem, tłamszeni tymi powinnościami, to raczej nie będą mieli ich po prostu z czego płacić. A ponieważ zaludnienie, jak wspomniałem, było słabe, to było wysoce prawdopodobne, że oni przy pierwszej okazji udadzą się do innego feudała, który potraktuje ich nieco łagodniej. To mało tego, to znaczy to nawet bym powiedział, że bywały przypadki, że feudałowie po prostu no, porywali sobie całe wsie po to, żeby ta inna wieś mogła, znaczy ta wieś mogła na terenie innego feudała uprawiać pole i przynosić mu to, co dziś ładnie nazywamy wartością dodaną, czyli po prostu dochód. Teraz gdybyśmy patrzyli na Polskę, tutaj szlachta no, bardzo szybko uzyskała sporo przywilejów. Wynikało to z tego, że tam no, poszczególne najpierw dynastie, a później królowie elekcyjni zgadzali się na coraz większe ustępstwa w stosunku do szlachty, dając tej szlachcie coraz większe prawa. Efekt oczywiście był taki, że pogarszał się los chłopów na rzecz właśnie szlachty. To po pierwsze. Natomiast gdybyśmy z kolei popatrzyli na te dalekie kresy, dziś często znajdujące się gdzieś wręcz na wschodniej Ukrainie albo na wschodniej Białorusi, to by się okazało, że o dziwo tam los chłopów był zdecydowanie lepszy, ponieważ było tam bardzo pusto i tak zwani królewięta kresowi robili wszystko, żeby zachęcić chłopów do osiedlania się tam. No, pokazany w nie najlepszym świetle, między innymi przez Sienkiewicza, Jarema Wiśniowiecki, no, był tego typu człowiekiem, to znaczy on robił wszystko, mimo że sam był wyjątkowym wręcz okrutnikiem, to robił wszystko, żeby zachęcić chłopów do tego, aby osiedlali się w jego dobrach i jakby zagospodarowywali pustki, które tam się znajdowały. No tutaj jakby to też warto wspomnieć, tam zaczęły w pewnym momencie, nie wiem, krążyć jakieś zupełnie dziwne takie opowieści. Szlachta sobie uznała, że ona jest w ogóle innego pochodzenia. Wywodzili swoje pochodzenie czy to od Rzymian, czy od plemienia Sarmatów, perskie plemię żyjące gdzieś tam głęboko na stepach dzisiejszej Rosji nad Wołgą. W ten sposób próbując się odróżnić od chłopów. W każdym razie tak czy inaczej, oczywiście ten konflikt między jednymi i drugimi był, co no, między innymi podczas powstań kozackich dało sobie znać w sposób taki bardzo, bym powiedział, krwawy. Żadna ze stron nie stroniła od okrucieństw i od przelewania krwi, więc widać wyraźnie, że tutaj, co prawda, no Marks, który często się mylił, a to tutaj akurat można powiedzieć, że miał rację. Następna formacja to jest formacja kapitalistyczna.
Cóż, no wzięła się ona tak naprawdę, czy jej istnienie wzięło się stąd, że rozpoczął się rozwój nowoczesnego przemysłu. Już nie manufaktury, ale właśnie nowoczesny przemysł, czyli normalne zakłady przemysłowe. I tu się pojawia ta najbardziej chyba przez niego znienawidzona warstwa kapitalistów, a jej antagonistyczną klasą jest proletariat, czasami później nazywany proletariatem wielkoprzemysłowym. Między tymi dwoma grupami zachodzi konflikt społeczny. Tutaj na czym on się opiera? Przede wszystkim na własności, to znaczy założenie było takie, że kapitaliści posiadają środki produkcji, czyli maszyny, czyli narzędzia, czyli całe fabryki. No a proletariat, czyli to, co później nazwano klasą robotniczą, ich nie posiada, pracuje właśnie u tych kapitalistów, natomiast chciałby wejść w posiadanie tychże dóbr. No oczywiście Marks całkowicie pomijał całkiem sporą rzeszę ludzi, którzy i byli właścicielami środków produkcji i pracowali tymi środkami produkcji, czyli całą masę wolnych zawodów, tak byśmy powiedzieli, różnego rodzaju rzemieślników, których na przykład w XIX wieku wcale nie brakowało, gdzie generalnie rzecz biorąc tymi ludźmi raczej zajęli się inni myśliciele, czy inni myśliciele próbowali no niejako zagospodarować ideologicznie tą grupę, to najczęściej byli myśliciele z nurtu anarchistycznego, Proudhon, Bakunin, Kropotkin. Natomiast Marks generalnie rzecz biorąc starał się tych ludzi pomijać w swoich rozważaniach intelektualnych. Myślę, że też nie przewidział jeszcze jednej rzeczy, to znaczy Marks nie przewidział tego, że no, kapitalista niejako może się zmienić, to znaczy tak samo jak nie możemy cały czas traktować tej formacji feudalnej w sposób no, jednakowy, tak samo nie możemy traktować formacji kapitalistycznej. Czym innym była formacja kapitalistyczna na samym początku jej trwania, kiedy maszyny były stosunkowo proste, nie wymagały specjalnie dużych umiejętności, by je obsługiwać. Natomiast czym innym była formacja kapitalistyczna w momencie, kiedy maszyny uległy no, daleko idącej komplikacji, nie były też tanie. W związku z tym no, człowiek, który umiał taką maszynę obsługiwać, był też cenny i prawdopodobnie, wręcz nawet na pewno, właściciel, czyli ten znienawidzony kapitalista miał tego świadomość.
I starał się robić wszystko, żeby tych ludzi u siebie, tą wykształconą klasę robotniczą zatrzymać u siebie, aby pracowali oni na jego dobro, czy dla jego dobra, a nie dla dobra konkurencji. Mało tego, znaczy takim, powiedzmy, powiedziałbym taką cezurą, oczywiście tutaj już trudno mówić o refleksji marksowskiej, bo Marks już dawno wtedy nie żył, ale taką, powiedzmy, cezurą była sytuacja z fabryki Forda. Ford w pewnym momencie wprowadził 8-godzinny dzień pracy, to po pierwsze, a po drugie podniósł swoim robotnikom pensję dwukrotnie. Konkurencja uznała, że chyba oszalał i właściwie wszyscy wyczekiwali jego końca, rychłego zresztą, jak im się wydawało. Natomiast dość szybko się okazało, że mniej więcej po roku w ramach, dziś ładne, modne słowo ewaluacja, w ramach ewaluacji tego, co się stało, okazało się, że Marx, przepraszam, oczywiście Ford nie tylko nie zbankrutował, ale wręcz podwoił swoje zyski. Dlaczego? No, z różnych przyczyn. Znaczy, po pierwsze okazało się, że nie wiem, wypoczęty robotnik pracuje lepiej, po drugie, jak jest zmotywowany, to też pracuje lepiej, a po trzecie nagle w zasięgu tego robotnika znalazło się dobro, które wytwarzał, czyli Ford T. Do tej pory dobro luksusowe przeznaczone tylko i wyłącznie dla ludzi bardzo bogatych, nagle znalazło się w zasięgu tychże robotników, w związku z tym oni uznali, że warto dobrze pracować, aby kiedyś w przyszłości, bliższej lub dalszej, najlepiej bliższej, kupić sobie taki samochód. Tutaj jeszcze no, na Śląsku na przykład, gdybyśmy też się rozejrzeli, Śląsk był takim miejscem, gdzie generalnie rzecz biorąc ten rozwinięty kapitalizm też byśmy, no i kapa, no i też byśmy znaleźli, przepraszam za słowo, prąd gdzieś tutaj siadł. Koniec.